Gdy pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Warszawie wybuchło powstanie, przedpola stolicy, podobnie jak samo miasto, stało się obszarem walk z niemieckim okupantem. W pierwszych dniach sierpnia w Piskórce i okolicy ulokowała się kompania leśna imienia Szarego, złożona z partyzantów z Konstancińsko-Piaseczyńskiego Batalionu Narodowych Sił Zbrojnych imienia Czesława Mączyńskiego. Wieś obrała na miejsce postoju także część żołnierzy wywodząca się z batalionu Armii Krajowej Krawiec. Zaraz po wybuchu Powstania Warszawskiego w Lasach Chojnowskich zgromadziło się wiele oddziałów, które pierwszego sierpnia próbowały przedostać się do walczącej stolicy, aby pomóc powstańcom. Jednak na przedpolach stolicy napotkały one na silny opór Niemców i były zmuszone do wycofania się. Były też dziesiątkowane oddziały z warszawskich dzielnic oraz cywilni uchodźcy ze stolicy. Zgrupowanie stało się tak duże, że niemal wolny od okupanta obszar leśny w otoczeniu Piaseczna zaczęto nazywać Chojnowską Rzeczpospolitą. Rankiem jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku patrol z batalionu Armii Krajowej Krawiec, wysłany z Piskórki w kierunku Łosia, zdobył niemiecką ciężarówkę. Partyzanci oczekiwali odpowiedzi okupanta. Żołnierze Krawca i Szarego ulokowali wokół Piskórki obserwatorów. Niemcy zaatakowali z dwóch stron w godzinach poobiednich. Wywiązała się regularna bitwa. Niemcy nie zdecydowali się pokonać kilkuset metrów, które dzieliły ich stanowiska od wsi i po około trzech godzinach wycofali się w kierunku Łosia. Atakujący Niemcy stracili w bitwie ponad trzydziestu żołnierzy, wielu odniosło rany. Prawdopodobnie dlatego zrezygnowali z dalszego bezpośredniego ataku. Partyzanci z Narodowych Sił Zbrojnych i Armii Krajowej, gdy ucichły strzały, wymaszerowali z Piskórki w kierunku Wojciechowic. Mieszkańcy Piskórki za pomoc partyzantom zapłacili cenę wysoką. Kilka godzin po potyczce silny oddział Niemców wspierany przez czołgi wrócił do Piskórki i zrównał ją z ziemią. Zabudowania ostrzelano z pocisków zapalających.
Gromadzimy się w wyjątkowym miejscu, tuż przy krzyżu też został postawiony, przy tablicy pamiątkowej, która nam przypomina o pewnym wydarzeniu, pewnej historii. Chcemy dzisiaj modlić się we wszystkich intencjach związanych z tą tablicą. Chodzi o ofiary, którzy, o osoby, które tutaj walczyły, o naszą wolność, niepodległość. Pamiętamy o powstańcach warszawskich, o żołnierzach Armii Krajowej, o tych, którzy z taką miłością oddali się, swoje życie za wolną, niepodległą naszą ojczyznę.
Droga młodzieży, szanowni, szanowne władze gminy Prażmów, wszyscy tu zgromadzeni. Te słowa modlitwy, tu jednej z modlitw, która powstała na barykadach i szańcach walczącej Warszawy. Walczącej tym, można po ludzku zresztą beznadziejnej, jak twierdzą różni znawcy i specjaliści, z góry przesądzonej wojnie w jej wyniku. Ale jak ktoś powiedział, nie można było inaczej. Po prostu nie można było inaczej. Naród bez historii jest jak ten dąb bez korzenia. Tym korzeniem jest ofiara naszych braci i sióstr, których jesteśmy winni pamięć i wdzięczność, byśmy o tym nie zapomnieli. Mówiąc o patriotyzmie, niczego nie chcemy burzyć, ale oddać cześć i pamiętać o naszych korzeniach, o ofierze tych ludzi, tych młodych ludzi, którzy wtedy nie wahali się oddać co najcenniejsze.
Pamięć polskich pól i lasów wpisana jest w życie każdego z nas. Bardziej lub mniej świadomie jesteśmy tą pamięcią przesiąknięci. Skazani jesteśmy na tę pamięć, zniewoleni nią. Ale dobra to niewola, która wciąż zmusza nas do refleksji, nakazuje ustom krzyczeć, a rękom pisać.
Taka niewola nakazuje pamiętać o chwilach, gdy najlepsi synowie i córki naszej ojczyzny pod sztandarami z hasłem Honor i ojczyzna stawali do walki, żeby Polska była Polską. Ale gdy ręce opadły w niemoc i skuliły się słowa, ta sama niewola powodowała, że Polska trwała uparcie na modlitwie, z nadzieją na lepsze jutro.
Rozszumiały się wierzby płaczące, rozpłakała się dziewczyna w głos. Od łez oczy podniosła błyszczące na żołnierski, na twardy życia los. Nie szumcie wierzby nam, żalu, co serce wie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo w partyzance nie jest źle.
Po bezdrożach, przez lasy, moczary, leśnych chłopców szły oddziały szare. W zimnym wietrze, w deszczu, ciemną nocą. Po co wam to, chłopcy, było? Po co? Poprzez pola, zaśnieżone drogi, na nierówną walkę, na bój z wrogiem. Karabiny w przemarzniętych rękach. Po co wam to, chłopcy, było? Po co? Utrudzeni, głodni i spragnieni, gdzieś wśród lasu siadali na ziemi i śpiewali pieśni przy ognisku. Po co wam to, chłopcy, było? Po co?
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad, wraca dziś pamięć o tych, których nie ma.
Pamiętajcie powieczne czasy w całym kraju. Pamiętajcie o tych, co powrotu nie mają. Pamiętajcie, nie płaczcie. Zduście jęk w gardle na myśl o zbrodni, pamięci tych, co padli. Bądźcie godni. Chlebem i pieśnią, wierszami, marzeniem, pracą tygodni, każdą sekundą, każdym życia tchnieniem, bądźcie ich godni.